Dzień dobry, nazywam się Karolina Sokołowska i jestem seksedukatorką Erotic Med. Szukasz intensywnych wrażeń? Bezdotykowe masażery do łechtaczki zapewnią Ci intensywną i skuteczną stymulację. Przygotowałam dziś dla Ciebie kilka modeli. Zobacz zatem 5 najczęściej wybieranych bezdotykowych masażerów do łechtaczki i dowiedz się, czym się różnią. Pierwszy bezdotykowy masażer do łechtaczki, jaki przygotowałam do dzisiejszej prezentacji, to nieśmiertelna Sona 2 Cruise. W naszym salonie jest ona bestsellerem od bardzo dawna. Producent zapewnia, że posiada ona soniczną falę, która dociera w głąb struktur łechtaczki i stymuluje ją na większej głębokości niż jakiekolwiek inne urządzenie może dotrzeć. Sona 2 Cruise zapewnia intensywną stymulację i na pewno zadowoli potrzeby osób, które właśnie takiej stymulacji poszukują. Poza ogromną mocą charakteryzuje ją bardzo estetyczny kształt. Myślę, że znajdzie się wiele osób, które chciałyby ją dołączyć do swojej niegrzecznej szufladki. Drugim modelem, jaki dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jest Mea od marki Fun Factory. To taka niewielka muszelka, a producent twierdzi, że działa ona za pomocą fali magnetycznej. Stymulacja tą falą daje efekt mocniejszego zasysania. Jest ona nieco delikatniejsza, ale równie efektywna, co jej poprzedniczka. Dodatkowo posiada ona przycisk Boost, który wciśnięty daje z urządzenia maksimum możliwości, aby jak najszybciej osiągnąć szczytowanie. Jeśli dodamy do tego jeszcze estetycznego case'a do ładowania, to naprawdę hit. Kolejnym urządzeniem cieszącym się ogromną popularnością w naszym salonie stacjonarnym jest ten oto produkt od marki Womanizer. Na tle konkurencji wyróżnia go możliwość dopasowania szerokości tej dyszy do potrzeb użytkowniczki. Posiada on możliwość regulacji intensywności wrażeń, a producent gwarantuje niepowtarzalne eskalacje fal powietrza pod ciśnieniem. Womanizer to popularny producent urządzeń do stymulacji bezdotykowej, zdecydowanie warto mu zaufać. Produkt marki Lovense pojawił się na rynku relatywnie niedawno. Można by o nim powiedzieć, że jest to produkt do stymulacji bezdotykowej łechtaczki, jakich na rynku jest zupełnie wiele. Ale ma on jedną wyjątkową cechę, która zdecydowanie odróżnia go od innych. Mianowicie jest to możliwość sterowania tym urządzeniem za pomocą aplikacji mobilnej. To oznacza, że bez względu na dystans wciąż możecie być w kontakcie i nawet z drugiego końca świata można swobodnie zmieniać tryby pracy tego urządzenia. Aplikacja mobilna daje wiele nowych możliwości. W naszym zestawieniu nie mogłoby zabraknąć tego popularnego urządzenia, to znany wszystkim pingwinek od marki Satisfyer. Można chyba nawet powiedzieć, że to sprawca całego zamieszania. Poza tym zabawnym, uroczym kształtem charakteryzują go intensywne fale powietrza pod ciśnieniem. Sława tego urządzenia kroczy przed nim, a jego pozytywne recenzje sypią się jak z rękawa. Może i jest prosty, ale niezwykle funkcjonalny i na pewno jest godny polecenia, zwłaszcza jeżeli szukasz budżetowych rozwiązań.
Do wyboru masz jednak dużo więcej masażerów bezdotykowych łechtaczki. W naszym sklepie zebraliśmy je dla Ciebie w specjalnej kategorii, dlatego zajrzyj do niej koniecznie. Poznaj bezdotykowe masażery łechtaczki i wybierz ten, który dla Ciebie będzie strzałem w dziesiątkę. Pamiętaj również, że zawsze możesz liczyć na naszą pomoc. Miłego dnia!